Centralny Port Komunikacyjny będzie wyposażony w nowoczesną infrastrukturę przyjazną klimatowi i środowisku. Co to znaczy?
Przeprowadzenie procesu inwestycyjnego od podstaw jest przywilejem unikalnym na skalę światową. Umożliwia odpowiedzialne zaprojektowanie infrastruktury z myślą o zrównoważonym rozwoju.
Rozpoczęliśmy proces certyfikacji obiektów lotniska, takich jak terminal, dworzec kolejowy oraz dworzec autobusowy wraz z obiektami infrastruktury towarzyszącej oraz infrastruktury lotniska w rozpoznawalnym na całym świecie standardzie BREEAM International New Construction oraz BREEAM Infrastructure.
Projektowana sieć ciepłownicza piątej generacji nie będzie wykorzystywać paliw kopalnych. Z kolei zastosowanie gruntowych i powietrznych pomp ciepła zapewni ciepło zimą, a chłód latem.
Część energii do zasilania urządzeń, systemów lotniska, a także już placu budowy będzie pochodziła z naszych własnych źródeł wytwórczych, czyli elektrowni fotowoltaicznej zlokalizowanej w pobliżu lotniska. Pozostała część energii będzie pochodziła spoza lotniska i potencjalnie może zostać zakontraktowana z odnawialnych źródeł energii. Planujemy także wyposażenie lotniska w stację ładowania do pojazdów elektrycznych.
Aby zminimalizować ślad środowiskowy, analizowane są również możliwości zmniejszenia zużycia wody i energii, zarówno podczas budowy, jak i po uruchomieniu lotniska C P K. Wszystko po to, aby przy użyciu najnowszych technologii maksymalnie zadbać o dobrostan planety.